Airport. Lech Walesa Airport. Widzicie? Komandosi lecą. <laughs> Lecą komandosi. A gdzie lecą komandosi? To się niedługo dowiecie. Zobaczycie. Na razie walizki, samolot. Przywieź mi jakiegoś sfinksa. Enter E 4285. Teraz to ruszyło. A jeszcze spotkałem metaloszukaczy i miłe spotkanie, którzy mnie rozpoznali, no. Także widzicie, taką ekipą lecimy. Chociaż w tym samym hotelu nie będziemy, ale...
Ale prawie.
<laughs> Ale prawie, nie? Gotowa?
Nie.
Jest cały ten korytarz chyba podłączony do tego. Nie nagrywałem nigdy, to sobie nagram chociaż raz. Mogę. Dzień dobry. Dobra, siadamy. Ale udało mi się zerknąć do kabiny. Dziękujemy wzajemnie. Do kabiny pilotów. I praktycznie taki sam kokpit jak tym na symulatorze, w którym latałem. O, zaczepiłem się. Słucham? No, numery paszportów. Dostaliśmy do wypełnienia. Takie właśnie potrzebne jest do Enter R ENT 4285 do otrzymania wizy w Egipcie. Najfajniejsza jest ta rubryka adres Egipt, gdzie będziemy, nazwa hotelu. I teraz mówię do Urszuli, tylko zaznacz nazwę hotelu. O, pan bokser chodzący. I jesteśmy. I jesteśmy. Przylecieliśmy. Są nasze busy. Czekamy. Trochę ciśnienie mi skoczyło <laughs> przy przejściu przez te bramki bezpieczeństwa, bo przed nami chłopaka zatrzymali. Właśnie jednego z metaloszukaczy, ale miał zimne, zimne pochowane, a mnie z Deusem <laughs> nawet nikt nie sprawdzał. Także lecimy na hotel.
Pokoje ogarnięte. Teraz tylko walizki spakować na wózeczek i jedziemy. O, ale faraoni. Ale pięknie. Później przyjdziemy to zobaczyć. Jedziemy najpierw się zakwaterować i coś wszamać, bo jesteśmy tak głodni. Uwierzcie, kochani, zobaczcie, to jest <coughs> która godzina? 19:30, 19:34. O, proszę bardzo. 19:34. Ciepło, jak nie wiem, baseny. Czekam, o, już jadą. Robię jako odźwierny. <laughs> Może dolarka zaoszczędzę w tym momencie. Jako odźwierny robię, wiesz, to może dolarka zaoszczędzę. O.
Zaoszczędzisz, on dwa razy z nami jeździ.
No dobra. Patrzcie, ile walizek, to też jest ciężka robota i trzeba te gifty potem dawać. O, jak to poszło, lokomotywa. Pięknie to wygląda. Piękny ogród. Sami widzieliście, w środku czego to wszystko się znajduje. Sam piach i skała, a tutaj jednak hotel to są roślinki, to są palmy, a jak są palmy, to ja już jestem zrobiony, nic mi więcej nie potrzeba. Tu mamy nasz house numer 7 i pokój numer 6. 76. Paseje?
A, się zobaczę.
A tam zaraz, o, jesteśmy nad morzem. No i łazieneczka, happy life, petardziunia. Sia, kurde. Petardziunia. Telewizor, Krzysiu, koniecznie dla ciebie. Telewizor Toshiba jest. <laughs> Ja jestem.
Jezus.
O, balkon, moskitiera nawet. Pięknie.
No. No i fajnie.
No i fajnie. O, a tam już plażę widać. No i petarda, i o to nam chodziło. Tu baseny, tam plaża. Psia, czego chcieć więcej, nie?
Czyściutko też jest bardzo.
Idziemy coś zjeść, nie?
No.
Ja jestem tak głodny jak, o Jezus, konia z kopytami. Przecież w Egipcie to prędzej osła z kopytami to <laughs> dostaniemy. Chciałem wam jeszcze jedno pokazać. Patrzcie. Cena za wagon żutenesów, nie? No to są egipskie. 6,50. 6,5 dolara za cały wagon szlugów. No, fajnie. <laughs> Ale stole, jaka kolacja na wypasie. Sushi. Na żywo, robione. Patrzcie, jakie rolki. Ojejku. Okej, please. Hmm?
Chicken, fish. Fish and chicken, please. Tuna? What is this? Oh.
White fish.
Tak. Super, thank you. Farao. Wow. Dwa zimne, zimne muszą być. Patrzcie, pieczywka. Pomarańczki moje ulubione, to będzie moje królestwo. Ciasta, sok. Co tylko. Torty, nawet zamek trafiliśmy. Ja pitole, czekoladowy zamek. Arbuzy. Sałatki, wina, czego tylko dusza zapragnie. Wszystko tutaj jest i nawet pięknie zdobione. Melony. Hello.
Piękne rzeźby?
No. Wiesz, na co oni czekają? Dwa miejsca są.
Ja widzę.
<laughs> Siadamy. <laughs> Oni normalnie czekali tutaj na nas. Idziemy gdzieś poszukać, czy leci finał Ligi Mistrzów. Jeszcze na jakiegoś drina zobaczymy, coś trafimy. To jeszcze pokażę. Na razie jesteśmy tacy trochę dzicy, bo to dopiero co przyjechaliśmy, nie? O, tam chyba trzeba mała iść. <laughs> Chata jaskiniowca. No niestety, leci tenis. Leci tenis, a my idziemy tu na rekonesans. Zobaczyć, jak plaża wygląda. Obejść sobie baseniki. Tyle. My chyba już dzisiaj wieczór to skończymy. Tak. Rekonesans plaży. I tak nic nie widać. Ale są parasole i powiem wam, tam jest jedna plaża. Tu jest druga plaża. Tam jest trzecia plaża. Tu Urszula. My sobie wieczór kończymy na gin z tonikiem. Zrypani jesteśmy jak konie po westernach. Co tam? No wiecie jak to jest. Lotnisko, dojazd, lot, oczekiwanie, potem transfer, potem tego. Tak cały dzień mija i generalnie człowiek wykalapućkowany, nie? Ale to nic. Zbieramy siły na jutro na plażing, leżing, snorking, metal detecting to chyba nie jutro, może pojutrze. Ale oczekujcie. Jak wam się film podobał, to zostawcie subskrypcję, dajcie łapkę, dzwoneczek. Do następnego. Nara.